Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka i dzisiaj nie będzie Lego, dzisiaj będą makiety z innymi klockami, ale nieważne, skupcie się na makietach. Nie wiem, czy pamiętacie moją tegoroczną makietę, która była taką współpracą z firmą Klocki Blocki, czy też właściwie Blocki, bo nie wiem, czy one nadal są Klocki Blocki, czy może już same Blocki. Nieważne, robiłem makietę z Rabena, bo to była taka ich seria licencjonowana na ubiegły rok, natomiast teraz, jeśli chodzi o nowe serie, znowu Blocki jadą w dwie lokalizacje na targi. Później to będą Kielce, natomiast wcześniej mamy Norymbergę, to są właściwie największe targi zabawek w Europie. No i zrobiliśmy sobie znowu taki wspólny temat, czyli makiety, natomiast nie jedną dużą, a cztery mniejsze. Te podstawy miały wymiary około chyba 65 na 55 cm i stwierdziliśmy, że zrobimy cztery różne tematyki. No i podzieliliśmy to na serie, które po prostu teraz dostały nowe zestawy, czyli policja, straż pożarna, budowa oraz wojsko. I jakby tutaj ja miałem to sobie rozplanować, poustawiać i zrobić do tego teren. No cóż, ocencie po prostu, ja przenoszę się właśnie na stół, który jest tam zlokalizowany i będę Wam pokazywał, jak te makiety wyglądają z bliska. Na początek makieta bardzo klasyczna, taka troszeczkę w miejskich klimatach. No a motywem przewodnim jest tutaj oczywiście policja. W tym miejscu możecie sobie zobaczyć posterunek policji, w którym jest pustawo, ale ja też tutaj nie decydowałem się na ustawianie w jakikolwiek sposób minifigurek, żeby też można je było w dowolny sposób już poustawiać na miejscu. Nie chciałem ich też przytwierdzać na sztywno, pojazdy też nie są przytwierdzone do podstawy, możemy je sobie w dowolny sposób dźwigać i odrywać od powierzchni. Na stałe przytwierdzony jest oczywiście posterunek, no bo jakby nie patrzeć, ciężko by go było sobie gdzieś tam w tą trawę tak zmieścić, żeby nie było widocznych szpar. Co do samego otoczenia, tutaj stwierdziłem, że postawię na takie klimaty bardzo miejskie, bardzo zielone. Można zobaczyć jakieś dwa wzgórza, które tam są po lewej stronie, na których rośnie masa iglastych, liściastych, rzecz jasna, drzew. No i tutaj też w tej przedniej części mamy jakieś takie dwa długie krzaki, czy też żywopłoty. No i pomiędzy nimi też rosną sobie kolejne drzewka. Ja pozwolę sobie obrócić trochę makietę, żebyście mogli zobaczyć ją też z nieco innej perspektywy. Właśnie widzę, że wjechałem sobie trochę na tło, które będzie się gięło. Ja to obracam przy pomocy ręcznika, który mam po prostu pod podstawą. No i dzięki temu można sobie to łatwo obracać i nie rozorać tła. Co do samej makiety i jej wykończenia. Tutaj mamy oczywiście z lewej strony, na tym pasie zieleni, przyklejone kamyczki, które zostały oczywiście pomalowane. Tutaj, gdzie są poustawiane pojazdy, jest masa, która ma imitować asfalt i rzeczywiście według mnie ona się sprawdza w tej roli bardzo dobrze. Co do malowania, pasy były malowane gąbką, czyli robiłem to w ten sposób, żeby Okleić taśmą papierową już wyschniętą, pomalowaną masę imitującą asfalt. No i wtedy mogłem sobie za pomocą gąbki w te szparki zrobione oczywiście z samej taśmy papierowej zrobić to takie malowanie w stylu pasów, żeby to wyglądało jakoś tak realistycznie. Oczywiście nie da się tego zrobić tak jeden do jednego w takiej skali i też z zachowaniu takiego, wiecie, klimatu klockowego, ale wydaje mi się, że to wypadło całkiem w porządku. No a z tej strony możemy zobaczyć, jak komisariat prezentuje się od tyłu. Jest tutaj trochę jakichś takich stanowisk biurowych, tutaj mamy cele, główne wejście. Tutaj jest też lądowisko dla helikoptera, no a tutaj mamy taki dość rozległy teren trawiasty, który myślę, że też w fajny sposób sprawdza się jako coś, co wywołuje uśmiech na twarzy odwiedzających stoisko, no bo jakby nie patrzeć, ta trawa rzeczywiście wygląda bardzo realistycznie i tak ludzie zaglądają, przyglądają się temu, mówią, kurczę, jak to jest zrobione. No ale dobra, policja za nami, idziemy dalej. Pora na kolejną miejską klasykę, czyli straż pożarną. Tutaj dzieje się naprawdę sporo, mamy akcję gaśniczą, no bo płoną jakieś zbiorniki, które być może mają w sobie jakieś niebezpieczne chemikalia. Swoją drogą, kto by umieścił między drzewami zbiorniki, które mogą wybuchnąć? Tylko ja. No ale dobra, mamy tutaj różne miejscówki, w których dzieje się akcja, no bo zobaczcie, tam z tyłu mamy posterunek straży pożarnej, który jest ulokowany przy plaży, no bo też tam jest od razu takie lądowisko dla helikoptera. Co prawda ja podmieniłem tutaj helikopter, który był takim jakby dronem gaśniczym, na duży helikopter, więc nie martwcie się, że on stąd nie powinien odlecieć, bo śmigłami oczywiście walnąłby w budynek, to pewnie będzie przedłużone finalnie na targi. Natomiast tutaj mamy jeszcze jakiś taki samochód z przyczepą. Na przyczepie standardowo jest ponton, który sobie płynie morzem. No i tutaj mamy fragment takiego lasu i też dwa samochody, które już przyjechały z akcją gaśniczą. No te figurki jakby są ustawione po to w taki sposób, żebym ich nie pogubił, żebym wiedział, jak to mam przygotować do spakowania. Tutaj mamy taki dość wąski fragment plaży, który przechodzi oczywiście już w taki teren bardziej leśny. Tutaj mamy oczywiście wspomniane wcześniej morze. O, i właśnie wjeżdżam sobie z tyłu w tło, które <laughs> będę musiał zaraz wyczyścić, bo o tym zapomniałem, że za mocno wjechałem makietą w głąb. No i dobra, tutaj oczywiście woda sobie w jakiś tam sposób faluje. Pod wodą jest podkład w kolorze zielonym, żeby ten kolor niebieski tak momentami dawał właśnie takie fajne przejście w zieleń. Tutaj też efektem wody takiej przezroczystej dałem wykończenie w taki sposób, żeby było złudzenie takiego mokrego piasku lub też po prostu odrobinki wody, która gdzieś tam zostaje. No i jak zobaczymy sobie tutaj, no to jeszcze mamy oczywiście te fragmenty leśne i samochody, które też zjeżdżają po to, żeby ratować płonący las. Tutaj mam tylko jeden fragment drogi, nie decydowałem się na dwa pasy, żeby też nie ścisnąć za bardzo tego centralnego punktu w samej makiecie, no bo musiałem też zrobić kawałek morza. No i tutaj zdecydowałem się na zrobienie tylko i wyłącznie jednego pasa.
Tutaj z kolei konstrukcja, z której chyba jestem dumny najbardziej. No bo mamy takie elementy wojskowe, baza gdzieś tam osadzona w lesie, ale zobaczcie, dookoła taki pustynny teren, więc to wzgórze tak na dobrą sprawę jest tylko trochę porośnięte jakimiś takimi choinkami. Tutaj mamy posterunek, który oczywiście służy do ostrzału, gdyby ktoś chciał nas najechać. Sama baza zlokalizowana na wzgórzu, mamy tutaj też pojazdy, mamy wyrzutnie rakiet, tutaj mamy jakiś transporter, jest i czołg, no a na wzgórzu oczywiście prezentuje się ta cała baza wojskowa. I ona jest, tak szczerze mówiąc też, myślę, w ciekawy sposób chyba osadzona na tym wzgórzu, bo to wzgórze jest takie wyschnięte, takie ziemiste bardzo mocno. No i jest gdzieś tam poobrastane krzaczkami, tutaj dookoła otoczone też choinkami. No i zobaczcie, mamy tutaj też takie tereny podmokłe, bo jak widać ten piach jest taki trochę rozjeżdżony, tutaj pojawiają się właśnie takie jakby kałuże, gdzie w tych głębszych miejscach siedzi jeszcze woda. Tak mi się to zawsze kojarzyło właśnie z klimatami wojskowymi, że jak jakiś samochód jedzie, to on właśnie musi jechać przez takie ni to błoto, ni to piach, ni to glina, ale rzeczywiście jest tam zazwyczaj mokro, że to wszystko jest takie bardzo charakterystyczne. No i też, żeby tutaj nie było tak pustawo, to z tej strony, jeśli chodzi o wzgórze, poprzyklejałem również kępki różnokolorowych traw, żeby to w jakiś sposób się wyróżniało, żeby to nie świeciło taką, wiecie, po prostu totalną golizną. Tutaj też oczywiście można sobie zajrzeć do środka tej bazy wojskowej, zobaczyć, co tam jest, są jakieś komputery, tutaj jakieś prycze. Tutaj też jest takie stanowisko do ostrzału, które w sumie całkiem ciekawie wygląda. Mamy też ruchomy radar, którego w tym momencie nie widzicie, bo jest na dachu. Jakieś drabiny, żeby sobie na te wyższe kondygnacje wchodzić. No i tak jak mówiłem, według mnie to jest najlepsza z tych czterech makiet, które Wam dzisiaj prezentuję. I cyk, konstrukcja numer 4. Tutaj oczywiście na pytanie, co się dzieje, odpowiem: drogę robię. No bo tak szczerze mówiąc, jeszcze się zorientowałem już po złożeniu wszystkiego, po ustawianiu tych sprzętów, że zabrakło żurawia, czy dźwigu właściwie takiego. No i on jeszcze się tutaj znajdzie, tylko że po prostu <laughs> nie było go w przesyłce. I co do samej konstrukcji. Z lewej strony jest taka kupka kruszywa, gdzie oczywiście ten spychacz sobie tutaj je przesuwa. Mamy też oczywiście, przez to, że to jest teren budowy, tutaj już taką drogę bardzo ziemistą, taką powiedziałbym nawet lekko glinianą. Tutaj jest świeżo położony asfalt, tam jest jakaś podsypka z piachu, więc dopiero ta droga jest w budowie, zobaczymy sobie to oczywiście za chwilkę. Tutaj zostało jakieś wzgórze, które po prostu było, być może to jest usypane też wzgórze drobniejszego kruszywa, takiego właśnie, żeby je sypać gdzieś tam na utwardzenie pod asfalt. Sprzęty idealne do takiej konstrukcji, do tego, co się tutaj dzieje. Tutaj jeszcze troszeczkę choinek, no bo z tej strony po prostu ciężki sprzęt jeszcze nie wjechał, więc te drzewa się na razie uratowały. Zobaczymy, jak to się finalnie zakończy. No i tutaj zobaczcie, mamy gruszkę, która oczywiście wylewa asfalt. Tam walec go wyrównuje. No i tutaj jest jeszcze też taka zaznaczona nierówność, że to jest jeszcze właśnie nie Pociągnięte dalej, a tutaj możecie zobaczyć wilgotny piach, który powinien się spełnić jako taka <laughs> ostatnia warstwa podkładu pod asfaltem. Nie wiem, nie znam się na kładzeniu dróg, ale stwierdziłem, że tak to będzie wyglądało w miarę sensownie. No jak gdzieś tam jeżdżę, no to jak budują drogę, to mniej więcej tak to wygląda. A gdzie by ustawić w sumie ten dźwig? Będzie ciężko, ale na pewno coś się wymyśli. Okej, ja już oceniłem, ja już stwierdziłem, że moją ulubioną makietą jest makieta wojskowa, natomiast nie wiem, jak to wygląda w Waszym przypadku. Być może Wasze preferencje są zbliżone bardziej w kierunku budowy, a może w kierunku policji, czy też straży pożarnej. Nie mam pojęcia. Wybierajcie, dawajcie mi w komentarzach znać, który z tych zestawów, znaczy zestawów, która z tych dioram, która z tych kopuł ekspozycyjno-targowych podobała Wam się najbardziej. Piszcie oczywiście w komentarzach. No i tyle, no mam nadzieję, że za rok znowu coś będziemy mogli fajnego zmajstrować, bo ja mam przy tym masę frajdy i to jest fajne, że mogę kreować jakby wizerunek serii, która później będzie właśnie kojarzona przez odbiorców czy też potencjalnych dystrybutorów na targach. Dla mnie to jest fajne. No i tyle. Na dzisiaj to tyle. <laughs> Dzięki. Cześć.